Siema widzowie, ja jestem Braldy. Dzisiaj lecimy z Ultimate Custom Night. Będziemy dzisiaj y, kontynuować challenge. Zostały nam trzy. Yy, zobaczmy. Chaos One. Kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy, widzowie? Eee, s, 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 okej. Ja bym po prostu zaczął. To jest pewnie bardzo złym błędem. Bardzo, bardzo złym błędem. Zginę od razu. Ale czy wy widzicie temperaturę? Widzicie temperaturę? Świetnie. Nie wyłączyłem anti-aliasing, co mi psuje grę i F P S-y. I wam oczy. I mi też oczy. <clears throat> Okej. Okay. Jesteśmy w jakimś biurze w ogóle. Nie wiem, nie mam tego biura nawet. Yy, Toy Freddy. Ja bym go zabił chyba. Ja bym, nie, ja bym marionetkę zabił. Czy są pluszaki? Czy ja mam zbierać pluszaki? Czy są pluszaki? Czy ja mam zbierać... <laughs> Czemu mnie to rozbawiło? Przecież ja dosłownie powtórzyłem to samo zdanie dwa razy. Nie wiem, co w tym było śmieszne. O kurde, Maciuś. Widzę, nie grałem w U C N na dawno, także nie oceniajcie mnie. Chociaż y, macie do dyspozycji opcję komentarzy, które nie wyłączę, żebyście mogli mnie oceniać. O co w tym chodzi, prawda? Eee, Okej. Ja bym zabił, zabił ją. Ej, sick! No i pyk. No i rip. No i nie ma jej. Nie ma jej już w grze w ogóle jej nie ma. Yy, I mnie to cieszy, bo ja jej nie lubię w ogóle. Nie lubię tego w ogóle. Co to jest spyt? What the f... Co wyłączyłem?
I always come back.
Come! I will come. Sorry. Troszkę dzisiaj, jak widzicie, humorek jest dziwny. <laughs> Coś tutaj. Czy tam kogoś Didi dodała? Nie. Ja bym chciał... O kurde, ona jest... Co ty gadasz? Dobra, Afton, Rockstar, Glamrock, Ballora. Czekaj, ja, ja sprawdzę, jak oni dok dokładnie. Use the audio lure to keep it. She's immune to the hita. She's immune to the hita. Use the audio lure to hold him in place or the hita to push him back. Okej, na niego działa wszystko. Na niego działa wszystko, okej. Jacko Chica, zabijamy Tom i win. Jacko Chica, zabijamy Tom i win. Taka jest moja strategia na, na tą rundę. <laughs> Yy, a więc ją wypróbujmy. Najpierw czekaj, najpierw tego, tego agencika yy, uspokoić, bo jest bardzo ostatnio ruchliwym agencikiem. Chwila. Czy ja coś zapominam? Czy, czy, czy ja coś zapominam, widzowie? Bo to tak zwykle bywa w tych grach. Yy, zawsze się o czymś zapomina. Na samym po...
Yy, trzeba ich uspokoić latareczką. Chwila, kukiełka. Więc zaraz. Ale patrzcie, jak to wolno schodzi w ogóle. Na Old Friends to schodziło tak szybko, że się nie dało. <clears throat> Ballora idzie do mnie! Zabiłem ją. Dobra. Yy, znaczy ja... Kurde, czy ty możesz przestać klaskać? Dziękuję. Ty, ale grzeczny. Yy... Gostaczku. Gostaczku, słuchaj mnie tutaj, uważnie. Jeszcze raz mi tak zrobisz, a tego serdecznie pożałujesz. Yy, chciałem... Chciałem tą. Chciałem tą papuszkę chciałem dotknąć. Ja wam widzowie nie polecam dotykać papuszki, bo w pierwszym odcinku z tej serii bodajże się to źle dla mnie skończyło.
Yar, who touched me bird?
On mnie może chyba zabić, jak ja mu dotknę ptaszka. Więc trzeba uważać z tym typiarzem. To był pierwszy czy drugi? Nie wiem. Ty, ale nostalgia. Ej, ja zapominam o czymś, prawda? Ej, muszę drugą słuchawkę założyć. Bo przecież Fredbeara muszę słuchać. Afton! Afton, ty to zawsze zaskoczysz. Nie dość, że w kinie, to w grze, to w realu.
Please deposit five coins.
W realu? Ej!
Thank you for depositing five coins.
To i Chica, y, Nightmare Chica. Kurde, nie gadaj. Yy, czy jakimś zapominam? Co, czy jakimś... Powiedzcie mi, bo ja... Ja mam zawsze takie uczucie w tych grach, że ja o czymś zapominam. To jest bardzo niefajne uczucie. Ja go nie chcę. Pomocy.
Please deposit five coins.
Na pewno wiem, że już nie muszę się w ogóle interesować yy, Duct systemem.
Thank you for depositing five coins.
Tak? Czemu ich nie ma? Ej, zniknęli. Mangala. Ma Mangala. Nowe imię na Mangala. Mangala. Dobra, poszło. Yy, to i Freddy trzeba uważać. No i będzie git. Będzie git wtedy, widzowie. Taką mam nadzieję oczywiście. Yy, dobra, wyłączam. Niech on się uspokoi z tym. Okej, okay, przestał. Dosyć szybko przestał. Nie, żebym narzekał, nie? Czekaj. Czekaj. Chłopcze, czekaj. Tu trzeba mieć fast reaction time, bo on cię może zabić właściwie. To bardzo łatwo. Ty, ale szybko przestaje grać. Jak ja mam się pozbyć tego śmietnika? Um, niestety się nie pozbyłem tego śmietnika. I dostałem jumpscare. Nie dotykam ciebie, dotykam ciebie. Nie, dobra, nie dotykam w sumie. Było głupie. Chciałem to zrobić dla kontentu, ale na szczęście w ostatniej chwili zdecydowałem, że to jest za głupie. Nawet jak coś dla kon... Chociaż dla kontentu nic nigdy nie jest za głupie. Naprawdę. To, co niektórzy ludzie robią dla kontentu, przekracza głupotę.
Eee, Czemu tak mówię w ogóle? Coś, co się dzieje dzisiaj? Yy, czy ja coś jadłem ostatnio coś słodkiego? Kinderki jadłem. A, to już wszystko wyjaśnione! To wszystko wyjaśnione! No patrzcie no. No znowu, nie? Kinderki, coś jeszcze jadłem? Coś jeszcze jadłem, pamiętam, ale nie wiem co. <laughs> Dlatego skupmy się na grze, żeby przeżyć, a nie myśleć o tym, co jadłem. Kinderki. Ej, czemu ja dalej o tym myślę? Miałem o tym nie myśleć. Balura! Balura, balura, mapisio. Five coin. Chica. Chica. Damn. Ej, nie mogę simpować. Nie mogę simpować, bo ostatnio jak simpowałem, to dostałem od razu jumpscare. I idziemy na kamerę. Wow, chica. Chica, co to? Pamiętajcie widzowie, nie simpujcie, bo będzie jumpscare. To taki, taki bu. Taki giga bu. Giga, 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 bu. Y, win, co nie? trzy, dwa, jeden. dziewięćset czterdzieści. Naprawdę dziewięćset czterdzieści za takie coś? Ciekawe. Ej! Widzowie, prawie Ultimate Custom Night skończyłem. Nigdy w życiu. pięć lat ta gra już jest, co nie? Ja pięć lat ta gra je-, jest? Nigdy. Nigdy tak daleko nie zaszedłem. Co najwyżej tutaj. Gdzieś tutaj. A jestem tutaj! Dobra, ale się lepiej nie będę podniecał, bo tutaj co mnie czeka, to ja się troszkę obawiam, że, że mnie to zabije. W realu. Nie w grze. <clears throat> Okej. Chaos dwa. Jako iż nagranie to trwa szesnaście minut, zróbmy jeszcze sobie, sobie Chaos dwa. Chaos trzy zostawimy na osiem. Na s- <clears throat> Muszę zwolnić, bo nie umiem mówić przez to. Zapomniałem. <laughs> Chaos trzy zostawimy sobie na następny odcinek, bo będzie piekłem. I myślę, czego nawet nie przejdę w następnym odcinku. Chwila. Co tu jest? Powoli. Uspokój się, Braldy. Najpierw musisz sprawdzić... Ja pierdzielę. Dwa animatroniki, które wymagają pluszaka. Nie, nie, nie. Naprawdę. Naprawdę, chłopaki. Czemu? Ej. Trzy! Trzy animatroniki, które wymagają pluszaka. Nie, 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 nie. Ja out. Ja, ja, ja out. Chwila.
Chwila, moment, co ja chciałem sprawdzić? Na pewno sobie dam to biuro. I ja bym chciał... A, nie mam w ogóle tego już. No i... No i ci pensja. No i sobie już tego nie... Kurde, miałem nie przeklinać. To jest przekleństwo? Yy... Trzy pluszaki, ja pierdzielę rip. I ci. Ci co ostatnio, czyli ci, oni po prostu nic nie robią, okej. Ten, ten, ta. Jeszcze tą trzeba, dobra. I kukła, kurde. I Freddy! Oj, widzowie, ja to cienko troszkę widzę. Ja to troszkę cienko widzę. Tak jak Gowin swojego. Yy, chwila. Uj! Yy, chwila. Mm, bo ja muszę tutaj najpierw ustawić cyk, cyk, pyk. No i tam już jest cyk, cyk, pyk ustawione na zawsze. Także już się tam nie muszę przejmować. Ej, muszę zbierać na ten. Ty, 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 ty. To śmieszne dla ciebie jest, tak? Bawi, bawią ci takie dowcipy? Cipy? Dowcipy? <laughs> Sorry, ja pierdzielę, ja chyba nie powinienem dzisiaj nagrywać. Yy, na pewno to muszę cyknąć, pyknąć, myknąć. Chica! Ej, nie simpuj. Nie simpuj, człowieku. Wiesz, co się stało ostatnio? Yy, damn! Chilluj! No chilluj! Nie ma... Ja myślę, że Freddy. Nie. Freddy, Freddy nawet w ogóle nie przyszedł. Yy, chwila. Ja naprawdę potrzebuję w tym momencie... Ja pierdzielę to Chica. Jak ona mnie nie zabija, to, to ja nie wiem. Ej, udało się. Pluszaki. Pluszaki by the way, widzowie. Pluszaki by the way, widzowie. Pluszaki by... Aś, nie, nienawidzę pluszaków, nienawidzę mechaniki z pluszakami. Bardzo. To jest najmniej moja ulubiona mechanika w tej grze. Dlatego nie lubię tego challenge'a. Bardzo. Oby w Chaos Free nie było w ogóle czegoś takiego z pluszakami, bo to jest przesada. To jest dosłownie przesada. Ja się, ja się na taką przesadę, aż z taką przesadę się nie, nie zgadzam. Kosteczko, ja coś mówię o przesadzie. A ty mi pięć milimetrów się zbliżasz do twarzy i krzyczysz z całej pary. <clears throat> Chwila. Potrzebuję fastcoinów. Bardzo. I need it right now. I need it right now, my boy. I, i muszę patrzeć, kto przyjdzie, żeby im zapłacić. Co nie? Dobra. Aj! Freddy. Freddy z Gredy. Ja pierdzielę. Jest! Ta, ta jest. Yy, wiecie, co mi nie pasuje? To, że ja nie wiem, gdzie jest Freddy. Okej, tam jest Freddy. Yy... Ej, kupiłem ci pluszaczka, papa. Ty, ty kuka mnie prawie zjadła, nie? Co mi? Co mi głos robi?
Play by my rules.
O kupka. No to, no to rip. <laughs> To nie będzie. Chaos dwa, okej. Pluszaki. Music Man mnie zabił, Jezu. To ja muszę, wiecie co ja muszę na pewno? Jak będzie ptaszek, to ja muszę od ptaszka wziąć noise reduction. Na pewno, no, to jest dobre. Noise... Czy ty możesz, człowieku? Ej, on mnie już piąty raz jumpscaruje. I ja, ja już chyba wiem, co mi, co mi miało, co mi noise robiło. Phone Guy. Phone Guy, słuchajcie, mi robił noise. Kurde, gościu. Co ty robisz w ogóle? Yy, potrzebuję coina, bo umrę. Dobra, jednak już nie umrę. Yy, czy ty możesz się cofnąć w ogóle? Bo bez przesady, nie? Be, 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 bez przesady. O kurde, ale mutant mi tam stoi. No czy ty możesz się
Let's see how many pieces I can cut you into.
zabić? Let's see how many pieces I can cut you into. Daj się do tego. Ja chcę, ja chcę, chcę, chcę zostać voice aktorem, nie? Jeden challenge na odcinek, taki łatwy. Nie, coś, coś tu nie gra. Na kanale Braldy nie może dochodzić do takich rzeczy, widzowie. Chyba że on mi psychę zniszczy, już się poddam. Bo ja naprawdę już jestem blisko tego, przez tego właśnie agenta świętego, który uważa się za, kurde, gówno. No i jeszcze ten, no tak. No i jeszcze ten. Świetna sprawa, świetna sprawa, dobrze się bawię. Um, enter. Dzięki, ziomuś. I sobie ostatnia próba. Ostatnia próba, okej? Zobaczymy. Bo skoro to jest ostatnia próba, to ja, ja to wygram, nie? Bo ja się muszę skupić, nie? Bo to to będzie za odcinek. Co to w ogóle będzie za odcinek, jak ja tak, tak to skończę, nie? Dlatego ja nie mogę. Dobra! Kończę ten odcinek! Okej. Okej, jeszcze muszę troszkę wytrzymać. Jeszcze nie pozwalaj, aby psycha ci siadała. Jeszcze nie. Jeszcze chwilka. Jeszcze chwilka i będzie... O kurde, jeszcze oni. O kurde, jeszcze oni! Ej, koniec, to jest mój koniec. Okej, mam już na pluszaka. To teraz muszę ogarnąć tych, bo oni są powaleni. O tak, tak, tak. Tak! Chodźcie! Dobra, zebrałem ich, zebra... O kurde. Ale spanikowałem troszkę. Eee, Freddy, tak? Ej, o kim zapominam? Ej, o kim ja zapominam, kurde? Ej, o nim. Ej, o nim. Ej, o nim. On wymaga piętnaście...
I always come back.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they die. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I better not take up too much of your time. Uh, things are getting real tonight. Uh, hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
<coughs> To był wyjątkowy rage. Nigdy takiego rage'a nie miałem. Siem... Co? Dziękuję. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku i siema.